Za serce Twe i świętość warg, i dobroć rąk. Miast śpiewać pieśń u Twoich nóg, bym cicho kląkł i wybrałbym najświętsze z wszystkich słów i rzekłbym: Matko, i znikłbym znów, o Tobie pieśń, to pieśń bez słów.
Tak? Słuchajcie, jest ciepło, ja wiem, ale wiem, że damy radę, będzie jeszcze bardziej gorąco. Słuchajcie, zaczniemy, każda niech ma swoją przestrzeń, tak? Zaczniemy klasycznie stepem, yy, sorry, najpierw step, zrobimy niespodziankę dla was. Yy, będzie rytmika, dobra? Tak, pak, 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 pak. Raz, dwa, trzy. Zrobimy cztery razy, okej? Trzy, cztery. Tak, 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 tak. Raz, dwa, trzy. Jeszcze trzy razy. Świetnie. Jeszcze dwa razy. Dobra. Z- szybciej chcecie? Nie. Dobra, ale tak. Cztery razy ręce do góry i cztery razy przed siebie, dobra? Zrobimy. Szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mocno. Raz, dwa, trzy, cztery.
Co ona robi?
Nie, proszę nie! Proszę zostać.
Nie! Przestań! Nie!
Zostaw!
Możesz tego robić! Dość! Nie rób mu krzywdy! Zostaw!
Nie!
Wstańcie! Jak to? Czy pani też ma dziecko? Czy pani wie, co to znaczy? Macie dzieci, jesteś ze mną. O mój Boże. Moja jedyna, Maluszku, ty mój kochany. O!
Macbeth! Nie postępujmy dalej na tej drodze. Lady Macbeth, masz li skrupuł mężnie przelać w czyn to, czego pożądasz? Chciałbyś posiadać to, co sam uznajesz ozdobą życia i chcesz żyć we własnym uznaniu jak tchórz? Macbeth, przestań proszę. Na wszystkom gotów, co jest godne męża.
W gdańskim sądzie rozpoczął się proces rodziców zastępczych z Pucka, trzydziestotrzyletniej Anny C. i czterdziestoletniego Wiesława C., oskarżonych o spowodowanie śmierci dwojga dzieci, które przebywały pod ich opieką. Prokuratura zarzuca im znęcanie się nad dziećmi oraz pobicie ze skutkiem śmiertelnym trzyletniego Kacpra. Annie C. postawiono poza tym zarzut zabójstwa pięcioletniej Klaudii.
Trzeciego czerwca dwa tysiące dwunastego roku na jednym z osiedlowych śmietników w Luboniu koło Poznania znaleziono zwłoki noworodka.
Zdarzyć się mogło, zdarzyć się musiało, zdarzyło się wcześniej.
Później, bliżej, dalej!
Zdarzyło się nie tobie, ocalałeś, bo byłeś pierwszy.
Ocalałeś! Ocalałeś!
Ocalałeś, bo byłeś ostatni. Bo sam, bo ludzie, bo w lewo, bo w prawo, bo padał deszcz, bo padał cień, bo panowała słoneczna pogoda. Na szczęście tam był las, na szczęście nie było drzew.
Się szyba. Hak, belka, hamulec, framuga.
Zatrudnijmy. Sekunda!
Przybądźcie. Przybądźcie, o wy, duchy, karmiciele zabójczych myśli. Z płci mej mnie wyzujcie i napełnijcie mnie od stóp do głowy nieubłaganym okrucieństwem. Zgęście krew w moich żyłach. Zatamujcie wszelki w mym łonie przystęp wyrzutom sumienia, by żaden poszedł natury nie zdołał wielkiego mego przedsięwzięcia zachwiać ni stanąć między mną a skutkiem. Zbliżcie się do mych piersi! Przeistoczcie w żółć moje mleko, o wy, śmierć niosące potęgi, które niewidzialnie krążąc na szkodę świata czatujecie! Spuść się ponura nocy. Oblecz się w najgęstszy dym piekieł, aby sztylet mój nie ujrzał rany przez siebie zadanej. I niebo przez nie dość ciemny kir mroku przejrzawszy nie zawołało. Stój! Dziecko.
Wszystkie dzieci są nasze?
Kto kupi dziecko?
Wszystkie dzieci są nasze?
Może pani kupi dziecko? A pan?
Kobieta najpierw zamordowała noworodka, a następnie w przerażający sposób zacierała ślady zbrodni. Szczegóły są tak okrutne, że każą zastanawiać się, czy są jakiekolwiek granice, których nie przekroczyłby człowiek w swoim okrucieństwie. Pod koniec maja ponad czterdziestoletnia mieszkanka Radomia urodziła w swoim domu córeczkę. W niespełna godzinę po porodzie kobieta udusiła maleństwo i niemal natychmiast zaczęła zacierać ślady zbrodni. Martwe ciałko ugotowała w garnku w letniej kuchni koło domu. Następnie zmieliła dziewczynkę w maszynce do mielenia mięsa. To, co pozostało z martwego ciałka, kobieta zapakowała do reklamówki i zakopała koło domu. Pochodzi ze zwykłej rodziny. Nie miała dotąd kłopotów z prawem. Udało nam się ustalić, że ma męża i troje dzieci. O dziwo mąż kobiety nie wiedział, że była w ciąży. Głosujcie na mnie.
Może teraz ktoś powie, jesteście w stanie poświęcić się dla dzieci? A państwo jesteście w stanie poświęcić się dla dzieci?
Wszystkie dzieci są nasze? Nikt nie widział, nikt nie słyszał? Wszystkie dzieci są nasze?
Głosujcie na mnie!
Jestem matką!
Chcecie być rodzicami? Głosujcie na mnie!
Chcesz być matką?
Jestem matką.
Chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. Lis, lis, ogon ma, ale nie wie komu da. Czaszkę z gliny wyjęli, położyli marmury, luli, luli ordery, na poduszkach z purpury. Czaszkę z gliny wyjęli.
Ustawa z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej dla dobra dzieci, które potrzebują szczególnej ochrony i pomocy, pomocy ze strony dorosłych, środowiska rodzinnego, atmosfery szczęścia, miłości i zrozumienia, w trosce o ich harmonijny rozwój i o przyszłą samodzielność, samodzielność życiową, dla zapewnienia ochrony przysługujących im praw i wolności. Dla dobra rodziny, która jest podstawową komórką społeczeństwa oraz naturalnym środowiskiem rozwoju i dla dobra wszystkich jej członków, a w szczególności dla dzieci.
Jestem matka, klatka, szmatka, widzę, czuję, sprzątam, wstaję, myję, trwam. Rozkładam naczynia i nogi, niedzielę, sobotę i środy. Bim, bam, tralalam, gdzie ty jesteś, gdzie? Raz, dwa, trzy, gonisz ty. Bim, bam, tralalam, gdzie ty jesteś, gdzie? Raz, dwa, trzy, gonisz ty. Cicho bądź, matka wariatka, luzuj, szoruj, czekaj, zgoń, ogarnij, śnij. Wynieś śmieci, dawaj forsę. Dla mnie, dla niego, dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie. Bim, bam, tralalam, gdzie ty jesteś, gdzie? Raz, dwa, trzy, gonisz ty.